Witam serdecznie wszystkich fanów srebra i złota w kolejnych opowieściach z niebieskiego kocyka. Z tej strony Foalooke, jesteście na kanale Silver Foo i mam nadzieję, że spędzimy w miłej atmosferze najbliższych kilka minut. Zanim przejdziemy do tematu dzisiejszego odcinka, chciałem przybliżyć Wam pewną inicjatywę, która od pewnego czasu dzieje się na kanale Discorda Silver to the Moon. Jeżeli nie wiecie, co to jest Silver to the Moon, to znaczy, że ostatni rok spędziliście pod stakerskim kamieniem. Jest to najstarsza polska społeczność discordowa zrzeszająca stakerów i w ramach obchodzenia pierwszej rocznicy istnienia jeden z ojców założycieli, czyli pan Nacocito, postanowił zorganizować kilka konkursów i akcji promocyjnych. W dniu publikacji tego maila kończy się konkurs na pocztówkę do prezesa N B P, czyli akcja mająca na celu zwrócenie uwagi na potrzebę powstania nowej polskiej bulionówki z prawdziwego zdarzenia. Tak, film ten prawdopodobnie zostanie wyemitowany dwudziestego, trzydziestego pierwszego maja, czyli w ostatni dzień konkursu. Więc jeżeli macie długo otwartą pocztę, może jeszcze zdążycie wysłać kartkę i wziąć udział w konkursie. Drugą z akcji jest um, internetowa petycja w tym samym temacie, czyli potrzeba powstania polskiej monety bulionowej. Link do petycji będzie na dole w opisie. To teraz jeszcze będzie blok reklamowy i przechodzimy do meritum tego odcinka, czyli podsumowania zakupów majowych. Tak, zaczniemy może od kolejnego liścia, nabytego w bardzo przyzwoitej cenie stu złotych, stu ośmiu złotych z wysyłką. Jak na obecne ceny to bardzo spoko. I przechodzimy do największego hitu minionego kwartału, czyli niewątpliwie Posejdona z Perfmintu. Tutaj pierwsza moja sztuka. Oczywiście wszyscy wiedzą, co to jest za moneta. Wiedzą, że jest cudowna, wspaniała, w ogóle hit sprzedaży. Także tyle o niej z mojej strony.
Dalej przechodzimy do monet obiegowych. Dzisiaj w tym miesiącu reprezentowanych przez dwa kraje. Tutaj mamy dwie monety kanadyjskie. Co ciekawe, te monety to razem niemal dokładnie jedna uncja. <clears throat> Mamy tutaj cudowną gąskę. Próba osiemset, nieco ponad dwadzieścia trzy gramy wagi, sześć dziesiątych uncji czystego srebra. W całkiem okazyjnej cenie, biorąc pod uwagę fakt, że Elżbietce ktoś tutaj poderżnął gardło i ma kilka innych oznak zmęczenia życiem. Druga moneta w tym miesiącu to ostatni wzór monet o próbie pięćset, którego mi brakowało, a który chciałem mieć, czyli tak zwany tron. Moneta wybita stemplem lustrzanym, dwadzieścia trzy gramy próby pięćset, upamiętniająca dwudziestopięciolecie wstąpienia Elżbiety na tron brytyjski, czyli srebrny jubileusz. Tak. I to chyba już naprawdę koniec na chwilę obecną z monetami kanadyjskimi. Ostatnia pozycja w dzisiejszym przeglądzie to tak zwane włoskie mapki, czyli monety pięćset lirowe w dwóch wzorach, bite w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Dlaczego włoskie mapki? Ponieważ zawierają w sobie trochę ponad dziewięć gramów srebra, czyli tyle co nasza mapka, ale dzięki temu, że mają próbę osiemset trzydzieści pięć, są znacznie mniejsze. Prezentowałem je już kilkakrotnie na kanale, jednak zapomniałem wtedy wspomnieć o jednym fakcie, mianowicie dosyć nietypowym rancie z napisem Republika Italiana tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Tak. W końcu chyba wiem, jak rozpoznaje się rocznik danej monety. Tak, odkryłem to po trzech miesiącach, ponieważ, co ciekawe, tak, tu mamy pięćdziesiąty ósmy. Co ciekawe, ani na awersie, ani na rewersie ta informacja nigdzie nie jest podana.
Tak, moneta ta występuje w dwóch wzorach. Mamy tutaj drugą wersję, tak zwaną kwadrygę z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, upamiętniającą setną rocznicę zjednoczenia Rzymu, e, zjednoczenia Włoch bodajże. Tak, monet tych mamy tutaj, jeżeli mnie pamięć nie myli, czternaście w różnych stanach zachowania, ale tanie srebro zawsze na propsie. Także tutaj muszę powiedzieć, że mamy tutaj już taki bardzo ładny lot inwestycyjny. Tak. Jeżeli chodzi o srebro, to w tym miesiącu jest już wszystko. Moi drodzy, tu mówi do Was Fos przyszłości, który pomstuje na samego siebie za totalną sklerozę. Ponieważ zgodnie z przewidywaniami odcinek okazał się bardzo krótki, gdyż ponieważ bo miałem w nim umieścić jeszcze jeden mały projekcik. Mianowicie, to jest mój portfel. Dlaczego pokazuję Wam mój osobisty, prywatny portfel? Srebro obiegowe, którym ostatnio z wielką lubością się zajmuję. Teraz czekajcie, otworzę sobie skrzyneczkę na jakiś przykład. Ma to do siebie, że monety wraz z czasem się ścierają i tracą swoje detale. Rozmawiamy od czasu do czasu, czy pojawiają się wątki, czy srebro może stać się z powrotem walutą obiegową. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, jakiś czas temu do swojego portfela wrzuciłem srebrnego liścia klonowego. Tak, jest to ten egzemplarz potraktowany przez totalnego rzeźnika, zakupiony swego czasu po cenie spot. Dlaczego to zrobiłem? Ponieważ no, tej monecie już nic nie zaszkodzi, ale możemy zobaczyć, jak użytkowanie jej naturalne wpłynie na jej stan. No, monetę wrzuciłem gdzieś miesiąc temu, później dorzuciłem troszeczkę bilonu i dlategoż zobaczmy, jak teraz nasza kochana Elunia wygląda. No, nie ma co ukrywać, stan menniczy to już nie jest. Mamy tutaj dosyć widoczne zadrapania na policzku. Troszeczkę skaz w tle, a na drugiej stronie widziałem też kilka rysek. Tutaj przy literze, no, ostrość gadżeta.
Przy literze T przy moim paluchu w rękawiczce. Tak. Myślę, że jeżeli spotkamy się tutaj za miesiąc, również sięgnę do portfela i pokażę Wam, jak ta moneta będzie wyglądać za miesiąc. No, to wracamy do odcinka. Dwie uncje czystego srebra, kilka uncji obiegówek. Jest to spowodowane tym, że po pierwsze z przyczyn zawodowych nie za bardzo mam czas wyszukiwać sobie wszelakiej maści okazji, a po drugie, jak już kilkukrotnie wspominałem, mniej więcej osiągnąłem już zakładaną pozycję na srebrze, w związku z czym nowe zakupy są finansowane głównie z premium na monetach, których postanawiam się z tych czy innych przyczyn pozbyć bądź z nich zrezygnować. Tak już spoilerując, w chwili obecnej na kanale Silver to the Moon będzie odbywała się licytacja tejże monetki. Moi drodzy, no dzisiaj odcinek mocno skoncentrowany. Mam nadzieję, że obejrzeliście go do końca. Jeżeli tak, to zostawcie na kanale Duper Szwanca. I do zobaczenia już, mam nadzieję, za tydzień po następnej mikołowskiej giełdzie staroci. Trzymajcie się ciepło, niech srebro będzie z wami. Cześć!